Cześć! W dzisiejszym filmie pokażę Ci, jak zainstalować n8n w Google Cloud przy użyciu Dockera. n8n to potężna platforma do tworzenia automatyzacji przepływów pracy wspierająca wiele integracji. W tej serii filmów zaprojektujemy praktyczne automatyzacje, które uproszczą Twoją codzienną pracę. Pokażę też, jak testować, monitorować przepływy oraz korzystać z rozbudowanej bazy integracji. Nie przegap kolejnych odcinków. Dostęp do n8n można uzyskać na różne sposoby. Istnieje kilka metod instalacji. Najłatwiej jest po prostu zarejestrować się na platformie chmurowej i kupić jeden z oferowanych planów subskrypcji. Ale w tym filmie pokażę Ci krok po kroku, jak uruchomić tę aplikację na własnym serwerze za darmo. Dzięki temu zyskasz pełną kontrolę i możliwość tworzenia nieograniczonej liczby automatyzacji. Zaczynamy. Najpierw przejdź na stronę Google Cloud i rozpocznij bezpłatny okres próbny. Klikamy bezpłatne rozpoczęcie. Tu warto przeczytać, że Google oferuje 300 dolarów kredytu na 90 dni, co w zupełności wystarczy na przetestowanie n8n. Więc możemy skorzystać z tej oferty. Wydajemy zgodę i przechodzimy dalej. Aby używać płatne lub promocyjne usługi Google, musimy utworzyć profil płatności. Po wypełnieniu formularza zapisz kartę, ale bez obaw, nic nie zostanie pobrane bez Twojej zgody. Jest to tylko wymagane do potwierdzenia Twojej tożsamości. Potwierdzamy i przechodzimy dalej. Tutaj należy odpowiedzieć na kilka pytań związanych m.in. z celem projektu. Odpowiadamy zgodnie z przeznaczeniem projektu. Na koniec opisujemy naszą rolę i przechodzimy dalej. W tym miejscu utwórz projekt i nadaj mu nazwę. Po utworzeniu projektu przywita nas główna strona konsoli Google Cloud. Wchodzimy do naszego przed chwilą utworzonego projektu i z menu po lewej stronie wybieramy Compute Engine. I tą usługę włączamy oraz tworzymy nową instancję. Wchodzimy do szczegółowej konfiguracji naszej instancji. Podczas tworzenia instancji wybierzemy lokalizację, np. Warszawę, dla szybszej odpowiedzi serwera. Jednak lokalizacja serwera wpływa także na koszt, o tym za chwilę. Przejdźmy niżej. Serię zostawiamy bez zmian. Wybierz typ maszyny E2 Micro, to w zupełności wystarczy na początek.
Ponownie wchodzimy w region. Jeśli koszt jest dla Ciebie priorytetem, wybierz lokalizację taką na przykład jak Iowa. To obniży cenę działania. Co prawda pogorszy czas odpowiedzi serwera w porównaniu z warszawską lokalizacją, ale w przypadku aplikacji n8n tej różnicy praktycznie nie odczujemy. Tu zmienimy ustawienia dysku rozruchowego. Zwiększymy jego pojemność do 30 GB oraz wybierzemy standardowy dysk stały. Zatwierdzamy i wychodzimy. Zaznacz wszystkie opcje zapory sieciowej, aby umożliwić dostęp do HTTP, HTTPS. Kliknij Utwórz. Po utworzeniu instancji połącz się z nią za pomocą SSH z poziomu konsoli Google Cloud. Jeżeli jeszcze nie posiadasz domeny, musisz ją zarejestrować. A jeżeli posiadasz, to wystarczy po prostu skonfigurować subdomenę u swojego rejestratora domen. Więc przechodzimy do rejestratora domen. Ustawiam rekord typu A. Subdomenie nadaję nazwę n8n. Rekord A musi wskazywać na publiczny adres IP instancji, którą przed chwilą zainstalowaliśmy. Więc przechodzimy do konsoli i skopiujemy ten adres i wklejamy do rekordu. Na koniec zapisujemy. Zanim DNS zarejestrują subdomenę, może to chwilę potrwać. Sprawdź, czy domena jest dostępna, na przykład komendą ping. Jeżeli domena jest widoczna, możemy kontynuować proces instalacji z poziomu konsoli SSH. Konsolę możemy wyczyścić. Uruchomimy aktualizację pakietów. Teraz zainstalujemy Dockera. Chwilę musimy poczekać. Uruchomimy Dockera i włączymy jego automatyczne uruchamianie po restarcie systemu. Następnie pobierz i uruchom obraz n8n za pomocą polecenia Dockera. Instrukcje, które teraz wkleję, znajdują się na dole w opisie filmu. Chwilę poczekamy. Przejrzymy zainstalowanego Dockera za pomocą polecenia docker ps. Aby zabezpieczyć połączenie, pozostało jeszcze zainstalować serwer Caddy. Jest to lekki serwer HTTP z automatycznym generowaniem certyfikatów, więc nam ułatwi sprawę. Zajrzymy do dokumentacji, która nam powie o aktualnym sposobie instalacji Caddy. Postępuj zgodnie z instrukcją instalacji dla Debiana. Wykonamy kolejno podane instrukcje dla wersji stabilnej. Kopiujemy pierwszą linię poleceń.
W ten sposób powtarzamy kolejne polecenie. I kolejny wiersz kopiujemy. Następnie wykonamy update ręcznie. I instalujemy serwer Caddy. Możemy sprawdzić wersję serwera poleceniem caddy -v. Zobaczymy jeszcze status aktywności naszego serwera. Caddy w tym momencie jest już uruchomiony. Po zakończeniu instalacji dodaj wpis do pliku konfiguracyjnego Caddy file. Niepotrzebne wpisy możemy usunąć i skonfigurujemy subdomenę i odwrotne proxy, wskazując na port 5678. Zapisujemy plik. Korzystając z przeglądarki, musimy posłużyć się skrótami klawiatury. Zapisujemy i wychodzimy. Po każdej zmianie konfiguracji serwera musimy pamiętać o wykonaniu restartu. Otwieramy przeglądarkę i wchodzimy do naszej platformy. Jeżeli wszystko przebiegło prawidłowo, n8n przywita nas na początek panelem rejestracyjnym. Dziękuję za uwagę i zapraszam na kolejne filmy z tej serii.